Ostatnio różnicą trzydziestu trzech punktów z rewelacyjnym M K S-em. Natomiast grający na niebiesko zespół G T K Gliwice do tej pory prze-, sześć porażek u siebie z Arką Gdynia, potem we Wrocławiu, w Szczecinie, w, z, u siebie z Anwilem Włocławek.
Patrząc z perspektywy Dzików, ta trójka, te punkty były niezmiernie potrzebne.
pięćdziesiąt procent skuteczności za trzy punkty Szlachetki, a teraz Price, który układ po tym jak odszedł, e, czy zwolniono Emanuela Little.
Nowy jest naprawdę.
Price kontra Bartosz, tutaj nie ma przewagi wzrostu, ale świetnie te akcje są Price'a, naprawdę trudne do zatrzymania.
Jeśli będzie wpadało, oczywiście to było efektywne. Wychodząc z ławki.
Frąckiewicz wrócił do gry, dobra pomoc, ale świetnie! Zobaczył Price'a, ależ wsad! Ależ wsad!
<laughs>
Josh Price! Gray, który wrócił na boisko, czeka tutaj na rozwój, na rozwój sytuacji. Laksa nie trafia, ależ bije się niesamowicie. Price jest silniejszy, większy w obronie bez faulu Frąckiewicz. I rozpędza się G T K. Jeszcze jedno podanie do Price'a, ten nie trafił, ale był faulowany.
Świadomości pokazuje to rewelacyjnie Price. Mało tego, dobre ustawienie to jedna sprawa, ale widzimy, jakie ten chłopak, jaki ma potencjał. Bez kozła był w stanie po prostu dobrym takim wykrokiem najpierw poprosić o piłkę, złapać piłkę, a potem jednym długim krokiem znaleźć się pod koszem.
Josh Price, koszykarz z Indianapolis, nie grał w, nigdy w pierwszej dywizji N C A A, grał w drugiej lidze niemieckiej w Urugwaju i dopiero po tej trójce zawodnicy Dzików.
Piłkę. Świetna decyzja Colmana. Co robi Mokros? Oczywiście, no to jest, to jest dla mnie też niepojęte, zresztą od wielu sezonów.
No i Josh Price, który punktuje na wszystkie możliwe sposoby, poza trójkami, trzynaście punktów już dzisiaj, jak widzimy. Są kibice z Gliwic, zawsze ta żelazna grupa fanów, która jeździ za swoją drużyną po całej Polsce. Widzimy ich we wszystkich halach.
No, Gray nie należy do demonów szybkości i również jeśli chodzi o podejmowanie decyzji.
Ależ Price jest mocny.
Oho,
Przepchnął tutaj Mokrosa.
wielokrotnie w dalszym ciągu dobrze nastawiony mentalnie, zna swoją wartość, tak to wygląda jego mowa ciała. Choć myślę, że jeszcze <laughs> można by było z niego więcej wycisnąć. Natomiast dzisiaj jest bez wątpienia liderem swojego zespołu.
Tak na zawodnika czołowego zbierającego Ligi Belgijskiej w zeszłym sezonie.
Ale taką umiejętność również posiada.
Tak, to jest cztery na cztery w sezonie chyba, jeżeli się tutaj nie mylił wcześniej.
Dwa
Grając przeciwko dużo niższemu McEwenowi, on ma oficjalnie metr dziewięćdziesiąt trzy. Śnieg znowu przeciwko Grochowskiemu. Price naciskany przez Mokrosa, ależ trudna, trudny rzut z podwojenia, ale trafia. dwadzieścia punktów.
Przy takich akcjach trzeba ubezpieczać kolegę.
Jeszcze raz Price. Po zamianie krycia dwóch graczy ograł to podwojenie. Bardzo złe, ależ bawi się dzisiaj Josh Price.
Nie rzut. To jest inna sprawa oczywiście.
Kobe McEwen zdobył osiem punktów w pierwszej kwarcie. Od tego czasu najlepszy strzelec zespołu nie trafił do kosza. Teraz wreszcie po długiej przerwie siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć. Price pod kosz znowu z dużą fantazją. Price, mało jego akcji było, bo cały czas jest podwajany. Gra na siłę, ale trafia.
O, świetnie to wyglądało, efektownie. Chciał tutaj wszystkich e, e, oszukać Mateusz Szlachetka.
Price nie trafia, ale zbiera i dobija. O, dwa lepsi zawodnicy Dzików w tym momencie.
Brakuje.
Price tym razem nie ma podwojenia. McGlynn przy nim i Price trafia.
Zastanawiam.
Co zrobi teraz Gray? Jest jeszcze raz piłka do Price'a. Ten gra przeciwko McGlynnowi i wymusił piąte przewinienie. Bardzo dobrze wykonujący rzuty wolne. No i jeszcze raz Price, ależ on jest szybki. I na prowadzeniu G T K Gliwice. No, prosi o przerwę. Trener Szablowski, zostało szesnaście i pół.